Duble.
Szanowni Państwo, jak Państwo widzicie, z inwestycje w naszym mieście w tym roku dotykają każdej dzielnicy, każdego fragmentu miasta. W tej chwili znajdujemy się przy parafii Matki Boskiej Częstochowskiej na osiedlu Łazy. Tu w ramach programu Inicjatyw Lokalnych wspólnie z parafią wykonujemy prace związane z budową miejsc postojowych na terenach należących do gminy. Z tych terenów, z tego terenu, z tego parkingu korzystają nie tylko mieszkańcy osiedla Łazy, ale wszyscy ci, którzy odwiedzają parafię i to osiedle podczas różnego rodzaju festynów, pikników, które się także tu odbywają. Te prace kosztują około sześćdziesiąt tysięcy złotych, wykonujemy je wspólnie, siedemdziesiąt pięć procent kosztów pokrywa gmina, dwadzieścia pięć procent wnioskodawca, czyli parafia na osiedlu Łazy. Bardzo dziękuję księdzu proboszczowi za to, że złożył odpowiedni wniosek, za to, że dopilnował, by wszystko odbyło się zgodnie z planem i wykonawcy, czyli lokalnej firmie, panu Łukaszowi Misztalowi, Zakładowi Usług Wodnych i Komunalnych, który dla nas te prace wykonuje. Około czterysta metrów tego, tych miejsc, tego placu utwardzonego z betonowej kostki brukowej, odwodnionego, więc mieszkańcy będą mogli korzystać już niebawem.
Ja cieszę się, że mamy tutaj kolejne miejsca parkingowe przy kościele. Przy tej okazji chciałem podziękować panu prezydentowi, tym wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że mogły te miejsca tutaj powstać. Jednocześnie zaprosić na uroczystości, które już niebawem się tutaj będą odbywać w naszej parafii. dwudziestego szóstego odpust parafialny Matki Bożej Częstochowskiej, msza święta o godzinie dziesiątej, dwunastej i o siedemnastej. Natomiast dzień później, w niedzielę po południu o godzinie szesnastej rozpocznie się piknik parafialny, który tutaj przy współpracy pana prezydenta, pod patronatem pana prezydenta, przy współpracy Caritasu parafii, Stowarzyszenia Starachowickiego J E S, będzie się odbywał właśnie tutaj na placu kościelnym i przy kościele. Serdecznie Państwa wszystkich zapraszam i jeszcze raz dziękuję.
W najbliższych dniach rozpoczną się prace związane z utwardzeniem drogi dojazdowej przy Alei Najświętszej Maryi Panny. Na przełomie sierpnia i września zamontowane natomiast zostaną urządzenia siłowni plenerowej na osiedlowym placu zabaw.